Cały łysy i to taki szeroki, no szerszy niż wyższy. Jakby go przewrócili na bok, to byłby wyższy. Ale się uparł, że będzie na nogach chodził, to ja mu nie będę mówił, jak on ma chodzić. Coś podobnego. No takiego dziwoląga to też... O, oczy na przykład. Ma dwa oczy.
No to...
Normalnie jak człowiek, istota ludzka, ziemska. Ale no te oczy ma przy sobie tak blisko. Tak blisko ma przy sobie te oczy, normalnie, no jakby nie nos, to miałby jedno oko. Chyba jak się urodził, to patrzą, w ostatniej chwili mu ten nos wsadzili, żeby, żeby się te oczy rozeszły jakoś mu na bok. Ochroniarz z Tesco. Byłem tam u niego, no to na warzywach stoi, to wygląda z daleka jak kamera monitoringu. Ja nie wiem, gdzie ona takie dziwolągi znajduje, czy to, czy to jakiś cyrk mongolski ma wyprzedaż, czy to z tego upału jakieś laboratorium pękło, to poprzegryzali te, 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 te łańcuchy, pouciekali, to wszystko do mnie do domu się pakuje, no. Taka przeprowadzka z laboratorium do mnie, do mnie na, na Bruzdową. O Jezu, kochany. A słuchajcie.